Witam wszystkich na moim kanale. Zapraszam na przegląd półek w sklepie Pepco. Dziś zaczniemy od działu Selected. Jest to dział, który bardzo rzadko występuje w sklepach Pepco. Jestem ciekawa, czy on jest również u Was. Tutaj widzicie taką półkę wiszącą. Takie dwie półeczki, które są w okręgu, drewniane, do powieszenia za taki grubszy sznur. Przypominam jeszcze o rozdaniu na 1000 subskrybentów. Informacja znajduje się tutaj w tym filmie, który jest w prawym górnym rogu. Tutaj widzicie takie kubeczki do łazienki na szczoteczkę, na pastę w cenie 12 zł. I dodatkowo tutaj takie stałe drewniane pojemniki. Dość duże i ciężkie, bardzo trudno było mi to wyciągnąć jedną ręką, dlatego ściągnęłam to sobie tutaj na podłogę i zaraz Wam pokażę, jak to dokładnie wygląda. Mam tutaj problem lekkie z otwarciem. Jak widzicie, tu jest taka gumka silikonowa, dzięki czemu właśnie tak łatwo się tego nie otwiera. Tak to mniej więcej wygląda. I cena takiego pojemnika jest to kwota 40 zł. Dość duży jest ten pojemnik. Tutaj niektóre produkty już wcześniej pokazywałam, też tutaj na górze podlinkuję Wam ten film, gdzie już wcześniej pokazywałam produkty z tej kolekcji. I tutaj taki dozownik w komplecie do tego kubeczka. Cena dozownika to 17 zł. I oczywiście zawsze sprawdzam, jak ta pompka chodzi, czy lekko, czy tak lekko może zacina. I tutaj jeszcze taka tacka w cenie 35 zł. Całkiem ładna, dość duża. Jak widzicie, wykonana z jakiegoś takiego materiału jakby roślinnego. I tutaj dalej jeszcze pokażę Wam inne produkty. Takie drzewko sztuczne. Cena to 50 zł. I ta doniczka była bardzo ciężka. Widzicie, czarna, sztuczne kamyczki tam są wewnątrz. Te doniczki już wcześniej właśnie pokazywałam. I tutaj są świeczki, też bardzo ciężkie.
Tak jakby podzielone na pół. I cena tej świeczki jest to kwota 30 zł. I oprócz takiej pomarańczowej, była jeszcze taka jasna. Tak jak tutaj widzicie, jakby dwa kolory wewnątrz są. I też jest ta sama cena 30 zł. Jak widzicie tutaj z wierzchu napis. I tu są kolejne świeczki w szklanych opakowaniach. Tak one wyglądają. Również bardzo ciężkie. Cena też 30 zł. I tutaj zaraz Wam pokażę taki wazon szklany. Kolor taki miodowy. Średniej wielkości ten wazon. Cena 25 zł. I tutaj były takie, nie wiem w sumie jak to nawet nazwać, tacki. To było wykonane z jakiegoś kamienia. Dwie sztuki są tego. To było bardzo, bardzo ciężkie. Cena 20 zł. Jak widzicie tutaj trochę brudu właśnie z tego względu, że to tak jakby się pyliło coś w tym stylu. Zaraz tutaj Wam jeszcze pokażę taki zestaw kubeczków, dwie sztuki, jak tutaj widzicie, z takim uchem dość grubym. Pojemność 180 ml. I zaraz tu pokażę Wam tą cenę, ona jest pewnie tutaj z tyłu. Dokładnie. I cena 25 zł. Tak więc uważam, że całkiem atrakcyjna. I tutaj niżej są takie słoiki szklane z takim zamknięciem. To jest taki średni słoik. Cena tego słoika jest to kwota 17 zł. Ktoś może powiedzieć, że dość drogo, ale powiem Wam, że te szkło, z którego jest to wykonane, jest takie jakby inne. Czasem w Pepco jest takie lepsze szkło, takie cienkie, grubsze, a to jest zupełnie jakby inne. Trudno mi to powiedzieć, ale to te słoiki, zarówno ten, jak i ten, który teraz trzymam, są takie bardzo, bardzo dobrze wykonane, że tak powiem, czuć luksus. I tutaj jeszcze taki zestaw sztućcy za 50 zł.
Niżej takie patery na owoce. Widzicie, dwupoziomowe, cena 60 zł. One były takie dość lekkie i no, szczerze mówiąc bałabym się, czy coś czasem nie spadnie z tej konstrukcji. I tutaj olbrzymie pufy. Cena 140 zł. Jak słyszycie takie hałasy, to sąsiad robi na górze remont, tak więc od razu przepraszam. Tutaj jest poszewka. Cena tej poszewki to 20 zł. Całkiem gruby materiał i zaraz Wam pokażę tak na rogach, co ta poszewka miała. Nie wiem, czy teraz widzicie, ale ja ją wezmę bardziej rozłożę, żebyście mogli zobaczyć. O, coś takiego było na rogu tej poszewki. I obok tutaj poduszka w cenie 40 zł. No te poduszki akurat jakoś tak szczególnie mi się nie podobały. Tutaj dalej będzie narzuta, cena 120 zł. Widzicie rozmiar 180 na 2 metry. To Wam zaraz ją pokażę, jak ona wygląda, jaka jest struktura tego materiału. Tutaj takie frędzle. I obok tej narzuty będzie jeszcze taki kocyk. I ten kocyk w cenie 60 zł. Już taki troszeczkę cieńszy. Ale też taka faktura, że coś tam jest tak jakby wystającego, taki baranek naszyty. I tutaj jeszcze kolejne takie półeczki wiszące, drewniane, tylko tu muszę Wam powiedzieć, że ta konstrukcja była tak delikatna, że ja bym, szczerze mówiąc, bała się cokolwiek cięższego tutaj umieścić. Jak widzicie, cena o wiele wyższa niż tej poprzedniej półki. I tutaj świeczki, takie szklane, w takim opakowaniu, to już było otwarte. Teraz Wam pokazuję, jak ogólnie jest to zapakowane. I cena tej świeczki to kwota 25 zł.
I następnie mamy takie suszone kwiaty, chociaż nie wiem, czy mogę nazwać to kwiatami. Taki bukiet z suszonymi roślinkami. Kolor jest taki jakby jasny, różowy, taki bardzo delikatny, średni rozmiar. Uważam, że cena troszeczkę za wysoka, jak na coś takiego. I tutaj taka figurka małpki w kolorze złotym. Jak kojarzycie te takie trzy figurki małpy, które nie widzą, nie słyszą i nie mówią, to tutaj w tym Pepco były dostępne tylko dwie. Te, które tutaj trzymam, czyli nie mówiącą, i jeszcze były małpki, które nie widzą. Nie było tylko tych małpek, które nie słyszą. I dalej przejdziemy, to pokażę Wam poszewkę, którą już tutaj zobaczyłam z daleka. Taka złota jakby łuska. Cena tej poszewki już widzicie, jest to kwota 20 zł, standardowy rozmiar 40 na 40. Widzicie fakturę tego materiału. Całkiem interesująca. I jeszcze tutaj na dziale kosmetycznym, tutaj macie gąbkę. Jest to gąbka koniak bądź też kondziak, nie wiem jak to się dokładnie wymawia. A tutaj możecie o niej przeczytać. I oprócz tego koloru różowego był jeszcze kolor taki zielonkawy. Tak ona wygląda. Tak jak widzicie, były tylko te dwa kolory dostępne. I tutaj były również maski koreańskie, z tym, że nie było nigdzie cen. Tak więc trudno mi powiedzieć, ile one mogą kosztować. Ale tutaj były dwa różne rodzaje. I jeszcze takie wazoniki drewniane średniego rozmiaru w cenie 35 zł, jak widzicie, z taką dziurką wewnątrz. I muszę Wam jeszcze tutaj pokazać takie kartki z różnymi życzeniami na różne okazje. Tak one wyglądają. Oczywiście to jest jedna taka przykładowa. Każda z tych kartek kosztuje 5 zł. Tak więc tutaj Wam teraz szczegółowo pokażę, jakie są dostępne, jak one wyglądają. Możecie sobie na spokojnie je wszystkie tutaj pooglądać.
Tak więc to tyle. Dziękuję za obejrzenie dzisiejszego filmu i zapraszam na kolejne. Pa, pa!